Tego miasta, tak? Yy, mogę już teraz powiedzieć, czuję się upoważniony przez prezesa, że będzie to program nowy, nowatorski i dobry. I przede wszystkim realny do zrealizowania. Takie są założenia. A szczegóły już niebawem. To tyle takich terminowo-formalnych informacji, jeżeli tak można to nazwać. Natomiast jeżeli Państwo wyrażacie zgodę, akces, to bardzo proszę o dalsze ewentualne propozycje, informacje. Ja chciałbym tu powiedzieć, że oprócz tych takich ważnych gospodarczych, ekonomicznych, społecznych kwestii, które żeśmy już poruszali, to można potraktować szerzej to spotkanie, bardziej, bardziej luźno. To mogą być nawet drobne, konkretne propozycje. Jeżeli Państwo pozwolicie, to bym wymienił. To mogą być sprawy rekreacji, sprawy sportu, edukacji w szerszym niż dotychczas zakresie. Mogą to być kwestie dotyczące architektury, urbanistyki, kolorystyki. Są ciekawe formy. Wystarczy nasza inwencja, trochę no takiej powiedzmy weny twórczej. Każdy z nas nią, nie, znaczy każdy z nas ją posiada i można już zacząć coś zmieniać, próbować. To jest kwestia zieleni terenów zielonych. Okazuje się, że jeszcze kiedyś w Kielcach tych terenów zielonych mieliśmy dużo, one się coraz bardziej zmniejszają, ta liczba terenów się zmniejsza. Próbujemy w jakiś tam sposób reagować na te, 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 te działania, to betonowanie miasta. Mam nadzieję, że do tych spraw i tu mogą być propozycje w tym zakresie właśnie, jakieś, jakieś kwestie, które tego typu rzeczy dotyczą. Newralgiczna, newralgiczna kwestia jest również centrum miasta. Może, może można zrobić taką, tak sobie pomyślałem, czytałem zresztą gdzieś tam na ten, muzyczną, strefa muzycznego rozwoju talentów. To są miejsce, gdzie, to nie jest underground, ale to jest miejsce, gdzie ludzie młodzi w różnym wieku sobie siadają, grają, tam jest muzyka, to można powiedzieć, dobra, dzisiaj jest środa, a to będą tam i tam, nie wiem, plac artystów, gdzieś miejsce i na tym Sienkiewicza ktoś tam będzie grał, coś będzie się działo, tak? Ech, takim negatywnym przykładem to jest mnogość reklam i banerów. Na ten temat już żeśmy kiedyś rozmawiali. Też trzeba by w jakiś tam sposób zmienić. To też jest pomysł na Kielce, żeby to ograniczyć, żeby to skorygować, żeby to nie wyglądało tak, jak wygląda taki charakterystyczny budynek. To jest budynek na początku zera Sienkiewicza, idąc od dworca po lewej stronie, tamtych reklam, szyldów firmowych wisi takie mnóstwo, takie mrowie, taki natłok, że jak człowiek zacznie czytać, szukać, szukać, to, to, to naprawdę jest wielki problem. Jest ciekawa propozycja, na przykład śpiewające kosze. To też może być pomysł na Kielce. Coś innego, swoistego, odmiennego, innego, tak? Poza tym Rewitalizacja osiedli, rewitalizacja podwórek. Oczywiście z zachowaniem ich charakteru, żeby nie było tak, mówię o tej rewitalizacji, żeby to zrobić, żeby nie było tak, jak kiedyś czytałem, Szymon Majewski jeszcze prowadził swój autorski program, przyleciał do niego kolega z Kanady, na którymś starym podwórku, gdzieś tam w, w centrum Warszawy Szymon mieszka. Ten kolega zobaczył trzepak, wiedza jego była o Polsce bardzo, bardzo słabiutka i to nie było stosunkowo dawno i pyta się, a ten trzepak to co? Mówi, no nie wiedział, to jest trzepak. Mówi, to jest miejsce, gdzie konie przywiązujecie. Troszkę ironicznie, ale to świadczyło o tym, że niekoniecznie ta jego wiedza na temat, co w Polsce, jak sytuacja w Polsce wygląda, że jakąś tam wiedzę miał. Kolejną sprawą to jest tworzenie tak zwanych stref przyjemnych stref przestrzeni. Tak? To mogą być różnie nazwy jakieś tam wymyślone, żeby, żeby, żeby sobie jakieś tam wymyślić, co w danym miejscu może się dziać, co może być ciekawego. Tak? Tu jest doskonała, że tak powiem, propozycja do właśnie tej Młodzieżowej Rady Miasta, tak? Żeby w tego typu kwestiach gdzieś tam zacząć e, no, no, funkcjonować i działać. Poza tym jest strefa, znaczy jest sprawa rowerów miejskich. Veturilo w Warszawie się przyjęło, w Lublinie może troszkę mniej, ale czemu nie spróbować w Kielcach? Ktoś powiedział, dobrze, ale Kielce to taki teren nieckowato-górzysty, ale, ale dlaczego nie? Może, może coś takiego. To też jest pomysł na Kielce, jest to swoiste. Ludzie by zaczęli jeździć, zwiedzać miasto, tak? A propos zwiedzania, to jest taka ciekawa propozycja, nie wiem, gdzie to wyczytałem, ale idąc przez miasto, każdy z nas ma telefon komórkowy, korzysta z usług określonego operatora, yy, mija ciekawy budynek. Włącza sobie odpowiednią aplikację, to oczywiście nie może być gdzieś tam w wygórowanych kosztach. Włącza sobie tą aplikację i tam jest informacja na temat budynku. Jest lokalizator G P S w telefonie, wiadomo, większość z nas ma włączone te wszystkie różne Google, nie Google, one wymagają lokalizacji włączonej i automatycznie pokazuje mu się na telefonie. Nie wiem, jak działa biuro w Kielcach, słyszałem te informacje, nie chcę powielać, że tak powiem, plotek, ale można mieć to samemu. Kiedyś to było kosztowne, dzisiaj te kwestie komórkowe już nie są jakimś takim wygórowaną kwestią. Nie można też zapominać o seniorach. W Opolu prawdopodobnie, oprócz Rady Młodzieżowej, wartałoby się zastanowić nad taką Radą Seniorów. Ktoś powie, dobrze, Rada Kobiet, Rada coś tam, nie. Spokojnie, to jest propozycja, z tych wszystkich propozycji można szukać sobie takich, dopasowywać rozwiązań, które na naszym rynku gotowe są, gotowe się są przyjąć i się zaadaptować. I nie są to inwestycje, mówię, jeżeli chodzi o seniorów, nie są to inwestycje od razu milionowe, niektóre można zrealizować od ręki. Może to być, nie wiem, bank, bank opiekunów społecznych. To są ludzie, którzy pomogą wsiąść do autobusu, to są ludzie fachowcy, którzy przyjdą, coś naprawią, coś takiego ciekawego stworzyć. Yy.
Powstałyby jeszcze, znaczy ciekawym rozwiązaniem, wiem, że w Polsce coś takiego się dzieje, powstają strefy przyjazne dla osób starszych. Tam są udogodnienia, bonusy, nie wiem, zakupowe, szczepienia przeciwko grypie bezpłatne po sześćdziesiątym piątym roku życia, czy coś takiego. I to się odbywa w jednym miejscu, tak? Takie ciekawe rozwiązanie. Yy. Mogą być to projekty prozaiczne, poszerzenie jezdni, nie wiem, bezkolizyjne skrzyżowanie. To też jest pomysł na Kielce, bo to wszystko dotyczy tego, w czym żyjemy, tu gdzie mieszkamy, tak? O możliwości zwiedzania już mówiłem. Jest, na zakończenie chciałem powiedzieć, że jest możliwość realizacji tych przedsięwzięć w ramach różnych finansowań, różnych programów. Niektóre nie wymagają, tak jak mówiłem również wcześniej, wielkich pieniążków, wielkich nakładów, ale jest również budżet obywatelski. Można to w ramach tego budżetu realizować, prawda? Poprzez Radę tą młodzieżową, poprzez radnych miejskich, których mamy, tak? Zresztą my uczestniczymy w spotkaniach, rozmawiamy z tymi ludźmi i te, te, te interpelacje gdzieś tam w jakiś sposób trafiają. To wszystko to, co powiedziałem, to jest to, co zmieni nas, zmieni nasze otoczenie, nasze miasto i nas, nasz wizerunek, dając, dając przyczynek, jakąś taki, powiedzmy, początek jego rozwoju, tak? To tyle ze swojej strony. Mam nadzieję, że Państwa troszkę rozkręciłem. Widzę, kolega nowy dotarł też, witam serdecznie. Troszkę Państwa rozkręciłem i może w tym kontekście. Bardzo proszę, dziękuję.
Szanowni Państwo, tutaj ciekawy temat poruszył Bartek. Rady, Rada Młodzieżowa, Rada Seniorów. Ja tutaj widzę taką potrzebę, to też jest takie moje przemyślenia poreferendalne, budowanie większej świadomości społecznej. Zauważcie Państwo, że nasze miasto w większości wyborów parlamentarnych czy samorządowych wypada najsłabiej. Najmniejsza frekwencja wyborcza, co powoduje, że chyba tutaj warto by poświęcić miejsce, i tu też jest chyba rola dla miasta, dla władz miasta, budowania świadomości obywatelskiej, zachęcania obywateli do większej aktywności, do tego, żeby starali się angażować w wiele elementów, które poprawiają funkcjonowanie miasta. I tu wydaje mi się jest takim jednym z pomysłów, które my będziemy starali się robić, szukanie recepty na to, żeby ludzi zachęcać. Zachęcać ludzi do większej aktywności, bo nie ukrywamy, że chodzimy po osiedlach, rozmawiamy z osobami różnymi i naprawdę brakuje tej, tej aktywności, tej świadomości tego, że w ich rękach wiele naprawdę od wiele zależy. Zobaczcie Państwo zachodnie demokracje. Tam właściwie frekwencje wyborcze czy zaangażowanie mieszkańców jest na poziomie siedemdziesięciu kilku procent. U nas jest to procent dwadzieścia, dwadzieścia pięć do trzydziestu. To jest za mało. To jest, proszę Państwa, za mało zdecydowanie i dopóki ludzie nie uwierzą w siebie, nie uwierzą w to, że mogą zmieniać swoją rzeczywistość, swoje otoczenie, to naprawdę będzie wielki problem, bo zobaczcie Państwo, wrócę do referendum, bo ono cały czas gdzieś tam przewija się, obrzeża, tak zwane osiedla zewnętrzne Kielc, czyli te, które są na, z różnych części początkowe, naprawdę są zapomniane przez miasto. Tam się niewiele dzieje, zostało wiele Środków zaangażowanych. Tam ci ludzie narzekają bardzo na swój stan, na swój, na swoje drogi, swoje chodniki, ścieżki rowerowe i inne rozwiązania. I przychodzi czas referendum, kiedy no, jest szansa powiedzieć dość temu, kto nie robi dla nich nic, a jednak do wyborów nie idą. Czyli ciągle ta świadomość jest niewielka, ciągle ci ludzie nie chcą brać udziału w czymś, co powoduje, że mogliby zmienić swoją rzeczywistość, mogliby zmienić to, co się wokół nich dzieje. Dlatego tutaj warto pomyśleć, w jaki sposób zachęcić ludzi do większej aktywności. Budżet obywatelski jest takim jednym z elementów, to chwała, ale też pamiętajcie Państwo, co w budżecie wygrywa. Wygrywają boiska, wygrywają w szkołach różne rozwiązania, to nie tędy droga. To te elementy, które budżet, w budżecie wygrywały, powinny robić miasto. Natomiast myślę, że warto budować trochę inną świadomość budżetu obywatelskiego. Większe zaangażowanie w naprawdę rzeczy, które są nam potrzebne dla wszystkich mieszkańców. Bo niestety boisko przyszkolne nie będzie służyło osobom w średnim wieku, starszym, natomiast no, będzie służyło młodzieży. To też chwała, ale to powinno miasto te problemy rozwiązywać. Natomiast w naszych budżet tam obywatelski powinien robić rzeczy naprawdę ciekawe. Choćby nawet, ja bym taki pomysł rzucam, chcę basenu w Kielcach, chcę gdzieś pójść tego upału się schłodzić, skoczyć na główkę, nawet w tym stroju, żeby błyskawicznie, błyskawicznie y, otrzymać zmianę temperatury ciała, która dzisiaj jest po prostu ekstremalnie wysoka. Nie ma czegoś takiego. Patrzcie, tyle lat mija, wiadomo jest, że temperatura się powietrza podnosi, mamy ocieplenie klimatu i trzeba byłoby coś takiego już dawno o czymś pomyśleć. Czy Szczecińską rozbudować, czy gdzieś inne miejsce znaleźć. To nie jest jakaś potrzeba nie wiadomo czego. Taki porządny, duży basen wielki dla mieszkańców by naprawdę się przydał, otwarty, a mamy z tym wielki problem. Także ja krzyczę głośno, wołam, chcę basenu w Kielcach, chcę basenu. Mój pomysł na Kielce dzisiaj, w ten upał, chcę, żeby powstał wielki basen, gdzie się mogę po prostu schłodzić. Dziękuję. Pan Tomek chciał.
Dziękuję bardzo, proszę.
Tomasz Gondek, dzień dobry. Także Stowarzyszenie Czas na Kielce. Chciałem się odnieść tutaj do tego, co Sławek mówił wcześniej, że powinniśmy ten rozwój przyszły opierać na własnych zasobach. I pełna zgoda. Tak, musimy przemyśleć, jakie zasoby są i jakie powinny być rozwijane. Na szczęście nie jesteśmy jeszcze w takiej sytuacji, że możemy tylko sobie spółdzielnię produkującą piecyki założyć. Ale spójrzmy na sprawę szerzej, bo moim zdaniem kluczową sprawą jest koniecznie, koniecznie odwrócenie wektora, o którym tutaj już było mówione, że tylko pożyczamy i zadłużamy miasto, w kierunku ściągania pieniędzy do tego miasta. Ja wiem, że to się tak łatwo mówi, ale chcę trochę to rozbudować. <clears throat> To ściąganie pieniędzy i opieranie się na tym, co tutaj było kiedyś i co można odbudowywać, chcę poprzeć przykładem. Czy pięć lat temu ktoś z Państwa przypuścił, że my na Uniwersytecie Świętokrzyskim, Jana Kochanowskiego, przepraszam, otworzymy Wydział Lekarski? To było nie do pomyślenia. Jeszcze pięć lat temu. Ale był sukces i on jest pewną drogą, która zaczęła się kilka lat temu, nie pięć, tylko chyba z dziesięć, Gdzie ktoś kiedyś dawno temu we władzach poprzednich, chyba za czasów prezydenta Suchańskiego, jeśli się nie mylę, powiedział nie, nie likwidujemy dwuletniej szkoły podyplomowej pielęgniarskiej, tylko dodajemy jeden rok i spróbujemy z tego zrobić licencjat. I tak powinniśmy działać.
Dyskusji, chociaż wydaje mi się, że na razie troszeczkę poruszamy się w sferze marzeń, dlatego że bardzo dużo doskonałych pomysłów naszych mieszkańców leży w magistracie i, i tak naprawdę nie ma szans na żadną realizację przy obecnym stanie. Chciałbym, żebyśmy w kontekście tych pomysłów uświadomili sobie, że żeby którykolwiek z nich miał szansę na realizację, to niestety muszą się zmienić ludzie, którzy o tym decydują i nie w sposób taki symboliczny, tylko kategorycznie. Co do takich pomysłów, miasto po prostu obumiera i to, co powiedział czy w kampanii referendalnej kolega radny Krzysztof, jest prawdą. Jest prawdą, dzisiaj dostał tęgielanie za to, próbowano to wyśmiewać, ale to jest taka prawda. Co cztery lata tracimy tysiące mieszkańców. Tysiące mieszkańców, możemy zobaczyć, ile osób jest uprawnionych do głosowania na terenie miasta Kielce i za każdym razem, jak te wybory są rozpisywane, ta wartość jest mniejsza o kilkanaście tysięcy. Różnie to bywa w zależności od danych wyborów, ale ona jest stała. Mamy taki trend. Jednym z powodów może być na przykład to, że mieszkańcy, którzy mają jakiś status i chcieliby mieszkać w samodzielnych mieszkaniach, nie mają możliwości wybudowania się w Kielcach, dlatego że podaż gruntów pod budowę takich mieszkań w mieście jest bardzo mała i ceny są bardzo wysokie. Więc to z czystej kalkulacji ekonomicznej się nie sprawdzi, żeby taki zamożny czy z dobrym statusem mieszkaniec szukał takiego gruntu po jakiejś atrakcyjnej cenie w przemysłowej okolicy w Kielcach. Woli sobie wyjechać pięć dziesięć kilometrów za miasto, gdzie infrastruktura często jest dużo lepsza niż w mieście Kielce. Bo nie oszukujmy się, jeżeli patrzymy w okolicznych gminach, ścieżki rowerowe są doskonale dozbrojone, są świetne chodniki obok. Ja ostatnio miałem przyjemność przejechać się ścieżką rowerową po południowej stronie miasta. No została po prostu według mnie popsuta, tak? Bo ścieżka została wybudowana przy posesjach, przy wjazdach posesji, zamiast po przeciwnej stronie jezdni, zabierając chodnik, po którym się poruszali piesi. Miasto ma instrumenty już w tej chwili. Może zmienić przestrzenny, plan przestrzennego zagospodarowania, uwolnić tereny pod budownictwo. To jest taka szeroka zabudowa, niska, jest to budownictwo jednorodzinne. Są inicjatywy choćby nawet przez Stowarzyszenie Grabiny Starej Wsi Czarnów, która jest w okolicach ulicy Piekoszowskiej, gdzie tych terenów jest bardzo dużo. Prezydent i osoby, które podejmują decyzje, celowo takie, takie ruchy blokują, dlatego że mają na to inny pomysł, o którym boją się głośno mówić. Oprócz Zmiany tych terenów, myślę, że drugim dość istotnym takim tematem, który chciałbym, żeby w naszym mieście było, jest to, że tak naprawdę nie możemy zaprosić dużego biznesu do nas, bo nie mamy terenów inwestycyjnych. Kwestie scalania działek pod inwestycje prezydent i obecna koalicja i w ogóle większość radnych, którzy zasiadają już kilka kadencji w Radzie Miasta, była blokowana. Nie wiem, już mogę się tylko domyślać, jaki mógł być tego powód. Niemniej jednak w tej chwili ograniczyła się tylko do scalania terenów inwestycyjnych pod projekt K P T. No nie oszukujmy się, ale chyba nikt z Państwa nie wierzy, że Kielecki Park Technologiczny tak naprawdę e, pozwoli nam wyszkolić się czy inteligentnie wyspecjalizować. E, ja bardzo cenię sobie firmę e, Bertusa Serwasa, który na terenie parku dość dużą część dzierżawi pomieszczeń, ale umówmy się, że sortownia używanej odzieży to nie jest jakieś osiągnięcie technologiczne albo inteligentna specjalizacja. Postarajmy się jeszcze poszukać innych terenów inwestycyjnych, które możemy scalać, na przykład w okolicach Malikowa, a za targami Kielce, tam no, targi są naszą wizytówką, przyjeżdżają inwestorzy. Być może, gdyby się okazało, że miasto ma już taką gotową, uzbrojoną ofertę pod takich inwestorów, to pojedyncze firmy zaczęłyby się tutaj pojawiać, przyciągać kolejne. Ale stwórzmy te warunki i myślę, że zacznijmy od tych pomysłów, które już leżą, opracowane, przygotowane.